Cześć, witajcie. Chciałem Was zaprosić na następny odcinek na naszym kanale. I, i co? Będzie to się składało z, z kilku małych wypadów, w tym jeden raz byłem z synem, to też chłopak fajnie połowił. Jest medalowa ryba na pewno, ale co tu się odwaliło, to musicie sami zobaczyć, bo sam nie mogę uwierzyć. Trzymajcie się, pozdro i dotrwajcie do końca. Nie widziałem akurat... A idzie... Jest! Jest! Brawo, synek! Już idę z podbierakiem, ale klenich. Brawo! O to chodzi. Po to przyjechaliśmy. No, w moją stronę. A, pięknie. O to chodziło. Piąteczka. Widziałeś? Powolutku prowadzimy. Oho, ho, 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 ho.
Ja się dźwigowałem i...
Tak, tak, ja też tak robię. To co, zaraz go na matę, zmierzymy go, odhaczymy.
No ma to, co? Tutaj klenia czterdzieści dziewięć centymetrów i złowiony na przynętę powierzchniową.
Właśnie, whopper plopperek taki. E, e, widziałem cały czas, jak właśnie odprowadzał Kubie przynętę, więc Kuba, wypuszczamy rybkę i może jeszcze coś złowimy. Piękna klucha. Już nie podchodź bliżej. Jeszcze krok i tyle. Rzuć pierwszy, chodź tu. Tu rzuć pierwszy, prosto tak. Spod kija. <laughs> Mówiłem? <laughs> Ale to jest pike. Ale ja wiedziałem, że tam będzie. Podejdź troszkę teraz już, bo żebyś go wyciągnął.
No w moją stronę. Ale uderzył. Troszkę Kubuś, nie, nie daj mu tam w krzaki. Teraz w moją stronę. No jak jesteś gotowy, to dawaj go tu. Jest. <laughs> Brawo. <laughs> No to opowiadaj, co to złowiłeś.
No to tutaj szczupaczek ponad siedemdziesiąt centymetrów e, na tą samą przynętę.
No whopper plopperka, nie? W przyłowie, bo mieliśmy łowić klenie, ale widzicie, piękna rybka.
Łuk przyłów.
Także młody do wody.
Zapraszamy.
Tutaj może będzie ci łatwiej. Oho. Gratulacje, stary.
Dzięki.
Jest. Kurde! Ja pierdzielę! Cholera, już widziałem falę normalnie, jak atakowało. I nie wpiął się. Tylko jestem ciekaw, czy to kleń, czy szczupak. Jest! Jest! O, ale wziął. Żeby go teraz jeszcze tu przyciągnąć. Co to jest, kleń? Choroba, myślałem, że szczupak. Ale klucha.
Wow, żeby się mnie odpiął. Jest! Wow, ale wielki. Uuu. No, o to chodziło. Ale ryba. Ja nie wiem, czy zaraz ją zmierzymy. Wow. Zobaczcie tu. pięćdziesiąt dziewięć, no prawie sześćdziesiąt. No sześć, sześć dyszek powiedzmy. No jest przepiękny. Wydaje mi się, że spokojnie ponad trzy kila. Eee, największy w tym sezonie, bo mam centymetr mniejszego, ale złowionego na kanibala w zimę. Ale ten jest po prostu taki tłusty, taki jest masywny. No przepiękna ryba. A wzięła na przynętę powierzchniową. Ostatnio dosyć często na to łowię. Eee, to jest whopper plopper. Eee, no bardzo fajna przynęta, szczególnie w takich warunkach, gdzie mamy tyle zielska płynie. Także szybko jeszcze rybkę wsadzę do podbieraka, niech odpocznie. Zrobię kilka fotek i, i łowimy dalej. No zobaczcie, ledwo ten podbierak mogę podnieść. Rybka gotowa już. Schowała się za krzaczek, jest dobrze, jest dobrze. Ja pierdzielę. Ale się myślałem, że zawału dostanę. Boże święty.
Jezus Maria! No nie wierzę, że się nie wpięło. Przecież to był metr chyba. Co za ryby. Kurde. Jest. Jest. Ale to nie jest ten, me ten metrowy wczorajszy. Ale też jest niezły. Oj, chyba w krzaki mi wszedł. Jest przyzwoity. O, jest w podbieraku. No i jest rybka. Byłem tu wczoraj, jak widzieliście. Byłem tu wczoraj jakieś, co? Dwie godziny z wieczora udało się tego klenia złowić, no i trzy razy mi brał szczupak. To chyba nie był ten szczupak. Chyba że w pierwszym braniu, bo naprawdę widziałem tamtego, był dużo, dużo większy. Także rybkę wypuszczam. Nie odpuściłem rybce, no jak wiecie jak to jest, nie? Trzy razy wcinać i nie zaciąć. No ale... Oho, poszedł krokodyl. No i co, mam nocki teraz? Nie wiem, czy wspominałem już, e, mam miesiąc nocek, więc będę próbował wyskakiwać na dwie trzy godzinki e, przed pracą. Tak jak teraz jest godzina jedenasta. Tak mówię, do pierwszej, pierwszej trzydzieści e, będę wędkował, więc może jeszcze coś fajnego połowimy. Także oglądajcie, piąteczka.
O ty. Jaki śledź. <laughs> Mały. Chyba nawet by mu się nie zmieściło. No, branie jest, więc... Jest. Jest szczupak. Aha. Oho. Jest fajnie wpięty. Raczej się nie powinien wypiąć. Jest. O. Damy go na trawkę. Drugi dziś. No celujemy w większe, ale, ale zawsze rybka cieszy. Zobaczcie na to. No i co? Zaraz ją odhaczymy. Co tu z tego będzie? Zobaczcie. Śledzik sześćdziesiąt pięć centymetrów. Już go wypuszczamy. Wziął znowu na płotkę w malowanie wzdręgi e, Savage Geara. E, ona chyba waży osiemdziesiąt gram. Line through. No i uciekł. I łowimy dalej. A ty. A ty. Chętny był, ale nie trafia.
Witajcie ponownie. No ja już e, wracam, kończę. E, niestety muszę iść do pracy. Bywa. E, no i co? Sam widzieliście, co połowiliśmy, ten kleń. To jest, e, później zobaczyłem troszkę lepiej na zdjęciach, wyszło, że ma równo sześćdziesiąt centymetrów, więc to jest mój największy kleń w życiu. No udało się. Niestety straciłem przynętę. E, jakimś cudem agrafka mi się wypięła i po prostu odpadła mi przy, przy ściąganiu. No ale co, w sklepie Maciek się ucieszy. <laughs> No i tyle. E, trzymajcie się, oglądajcie. No a ja zbieram się do skręcania materiału i do nowych przygód na nowej wodzie. Na razie.